Cześć! Chciałbym pokazać Wam dzisiaj cyfrową wersję popularnej gry rodzinnej Wsiąść do pociągu. W rozgrywce dostępnych mamy kilka trybów gry, takich jak solo, online czy gra lokalna. My zaczniemy od tutorialu, gdzie będziemy mogli poznać zasady rozgrywki. Na początku rozgrywki musimy dobrać bilety, które wskazują nam trasę między dwoma miastami. Miasta te musimy ze sobą połączyć. Trasę budujemy za pomocą kart wagonów w odpowiednich kolorach. W każdej kolejce możemy dobrać dodatkowe karty. W ten sposób udało się nam zbudować trasę wskazaną na bilecie, za co dostaliśmy 5 punktów. Dobieramy następny bilet z trasą. Teraz musimy połączyć Atlantę z Montrealem. Część trasy mamy już zbudowaną. Potrzebujemy tylko niebieskiego wagonu. W taki sposób mamy drugą trasę ukończoną. Teraz na szybko ukończymy jeszcze jedną trasę. Karta lokomotywy to joker i możemy jej użyć jako dowolnej karty. Na koniec rozgrywki zostają podliczone punkty za wybudowane trasy, ich długość, najdłuższą trasę i ewentualnie punkty ujemne za karty tras, których nie udało się nam wybudować.
Rozegramy sobie teraz partyjkę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda sama rozgrywka. Wybieramy sobie tryb solo. Ja zagram z dwoma graczami komputerowymi. Ok, na początek musimy sobie wybrać jakieś trasy z tych, które zostały nam wylosowane. To długa jest trasa. No, może zostawimy sobie tutaj. O i to. Dobrze, przydałaby nam się pomarańczowa karta. No dobrze, dobierzmy sobie jokera. Te siwe trasy możemy układać z dowolnych kolorów. Czyli powiedzmy, możemy sobie na przykład ułożyć ją z dwóch różowych. Ok. Dobra, mamy już spory kawałek. Zobaczmy tą drugą trasę. Przydałoby nam się niebieskie, a wylosujmy sobie, zobaczymy, co dojdzie. Ach, może weźmy sobie czerwony. O, zielony też by się przydał. Dobra, różowy się nam przyda. I niebieski. Dobrze, mamy dwie różowe i jokera, czyli tutaj możemy spokojnie sobie trasę dokończyć. I mamy 8 punktów. Sporo niebieskich potrzebujemy. Tutaj może jakoś tędy byśmy się przedostali. Dobra, dajmy sobie tutaj.
Na pewno niebieska. I weźmy sobie, a może wylosujmy. A, niebieska przyszła. Dobra. Zielony wagonik by się przydał, albo biały, żeby tutaj dokończyć trasę. A weźmy sobie może Jokera. Ok, i druga trasa skończona. Za 9 punktów. Dobra, teraz musimy sobie dobrać nowe karty biletów. No, tutaj długa trasa. Dobrze, może tą za 9. Dobra, dobierzmy sobie niebieski. Nie ma białego. Dobra, może coś losowo. Dobra, może tak. I tak. Ładnie, tutaj trafimy sobie czarny. Tutaj dowolny kolor. Przydałaby się niebieska karta. Albo Joker. Dobra, weźmy Jokera. Okej. Bierzemy dwie czarne. I mamy trasę. 9 punktów.
Jakiś bilecik trzeba dobrać. Za 4 punkty. O, ale to będzie ciężko zbudować, bo już jest przyblokowane. O, może tutaj. Dobra, bierzemy sobie to. Dowolny kolor. Weźmy sobie może dwie zielone. Trzy takie same by się przydały. Dobra, weźmy białą. I może losowo coś. Tutaj sobie zbudujmy ten kawałek, żeby nas nikt nie przyblokował. Dobra, weźmy Jokera, dokończymy trasę. I mamy kolejne punkty. Dobra, trzeba wybrać kartę z biletem. O, pięknie. No, ta trasa była już zbudowana. Pięknie, mamy dodatkowe punkty. No i zobaczymy, jak to wygląda teraz punktowo. 54. No, chyba trochę zarobiliśmy trasy, które miały za mało punktów. No, zielony poszalał z długością trasy. No, ale drugie miejsce udało się zdobyć, także no, <laughs> nie poszło aż tak źle. Także widzicie, jak wygląda rozgrywka w Wsiąść do pociągu w wersji cyfrowej. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego materiału. Cześć!